Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie Zagrajmy w Forza Horizon. Pozbijałem trochę znaków, jeżeli chodzi o experience i fast travel, ale jak rozumiem, na mapie jeszcze wszystkie nie są pokazane, bo, bo jest kilka, których nie mogę zdobyć, ale ogólnie to resztę zrobiłem na całej mapie. A, właśnie, wybaczcie, bo ja trochę tutaj zepsułem, a tu mógłbym pojechać chyba, chociaż nie, on może jest na dachu gdzieś. E, zmień filtr, ja bym chciał widzieć wszystko już teraz. Um, Okej. Okay. Ja bym chciał teraz zająć się jakimiś questami. Kup mapę skarbów. Nie, nie, raczej nie. E, samochody, zmień samochody, kolekcja samochodów. E, znowu mam kilka losowań, ale to nie jest takie ważne. A. Aha, dobra. Okej, czyli teraz możemy kampanię zrobić w takim razie. Wszystko mam porobione. Wyścigi crossowe, wyścigi przełajowe, pokazówki. I to, i to mamy już zrobione, to też mamy zrobione, to też już zrobiliśmy. Też nie wiem, czy ten Apex zrobiliśmy, powiem szczerze, nie wiem, to, jaki jest warunek, żeby to do, dokończyć, ale wydaje mi się, że tej gry nie dokończymy, tylko żebym chociaż porobił rzeczy, które mi się podobają. To jest takie dla mnie najważniejsze, nie? W sumie, a tak, tak reszta tak średnio, bym powiedział średnio. Goliath jest skończony, ale ten Apex, ten Kolos, to wygraj mistrzostwa. Ukończ Kolosa. Wygraj Kolosa. No jak to działa? Hmm. Ten Kolos jest do ogarnięcia jeszcze. Razie, że nie, dobra, no dobra, dobra, dobra. To, to później do, to wrócimy. Na razie przejdźmy do wyścigów crossowych.
Ah, Horizon Wilds. If you love dirt racing, this is perfect.
Ekspedycja w dżungli. Horizon Wilds. Wyścigi crossowe.
Gotcha. I'll prep Ramiro for an expedition to the dirt racing outpost. Don't get lost in there.
Spoko, nie zgubię się, będzie dobrze. Wydaje mi się, że z tym akurat problemu nie będzie.
Hey, friend! Ready to head into the jungle? We need to find a dirt outpost and a certain big cat I've been chasing.
Blisko to było, Jezu. Ja byłem aż akurat tak blisko, czy...
You have arrived at your destination.
Czy o co tu chodzi? Dobra, lecimy solo. Ja na czym ta misja w ogóle polega?
Wielki od Laserwa.
Hola, my friend. Are you ready to get going?
So, Rami, you said something about a big cat.
A long story. I tracked it all the way into the jungle, but lost my notes. Uh, why don't I explain it on the way? First, let's retrace my steps. We head south, across the highway, and over the hills. Vámonos!
Hmm. I thought big cats would avoid major highways.
<laughs> Not this one, my friend. Mira, next I turned off-road and hit a danger sign on the way into Mulegé. Welcome to Mulegé! My aunt, Tia Rosa, runs a stall in the craft market. She was the one who first told me about the big cat. Now I have your help, I'm sure we'll find it. Next, I went across the bridge and into the jungle. We're getting close.
Wait, hold up, Rami. You owe me a long story.
Perdón, let me explain. I was given coordinates of where this big cat was last sighted, but the plane had mechanical problems on takeoff. I barely got it off the ground.
So you dumped your cargo?
Exacto! I lost everything and I never even saw the cat. But now you're here to help. And it's on the way. Por favor.
No widzicie, w Forza Horizon pięć jest dużo fabuły, no coś, coś tam gadają. Wi- wiadomo, że to nie jest
This is the place. I left my car at the far end of the runway.
to nie jest taka historia, która ma być całkowicie spójna, ale taka, coś tam gadają, coś ze sobą rozmawiają, to próbują.
My notes show
The big cat is a car, right? I'm guessing Jaguar?
Obviously! <laughs> Sorry, did I not mention? <laughs> It's a barn find. Drop me off at my car once you've found it. Bien! You found my notes!
Okej. Tam, tam był samochód, tak?
Tia Rosa said the Jaguar was abandoned by its owner twenty years ago. I've marked out the rough location on your map.
Już w tej lokacji byłem, bo tu wyczyściłem przecież znaki. Ale te drzwiczki od... Widziałem tu, właśnie ja tu widziałem garaż, ale ten garaż był... Garaż był pusty. Odszukaj mundur pilota.
The big cat was last sighted in a white barn with a brown door. Have a look around here.
O, jest znak, fajnie.
A ten znak na pewno nie był na mapie, bo bym go już wyczyścił. Odszukaj rejestrator lotów Ramira. Czekaj, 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 ja muszę rozpędzić się. Myślałem, że to jest połączone, ale to nie jest, nie jest połączone. Jeszcze więcej?
My helmet!
Jest!
Gracias, my friend. I've been looking for this one.
No już widzę, że tam na skrzydle jest, jest kolejna skrzynka, dobra. Tutaj patrzcie, trzeba jechać.
The flight recorder! It's designed to survive any crash. Uh, maybe not getting run over by a car, but...
I don't see you getting out to grab it.
Gdzie to ma być? A tam gdzieś za nami. Aha. Hmm.
Hey, Rami, how come you were carrying a hundred thousand credits?
Oh, my friend, just some winnings I made on the street scene.
O, jest, dobra, udało się. Jeszcze jeden punkt, a gdzieś tam dalej. Nie wiem, czy to w ogóle warto podnosić. To niewiele poziomu daje w ogóle, ale bawi mnie to trochę, więc robię to. Tam jest ta skrzynka. Ty, w sumie jak ja tam mam wjechać i to zrobić? Może muszę się rozpędzić i to w to przypierdzielić. Próbuję. Lubię się tak rozpierdzielać, więc... Ale nie widzę tam możliwości wskoku jakiegoś. Hmm. Ej, tego zdobyć to ja nie wiem. O tam coś, patrzcie. I tam można przyjechać, pa. <gasps> Aha, w ten sposób! Ahaha. Dobra. Aha, czy to naraz byłoby trzeba? <gasps> Uuu.
You found my flight suit!
Jest!
Bien hecho!
Uh, what were you wearing to fly the plane?
My spare flight suit. What did you think? You can keep it if you like.
Dobra, teraz trzeba znaleźć już samochód. Gdzie on powinien być, ten samochód? W jakimś, jakimś garażu pewno, co? To niemalże pewien, że znalazłem tu ostatnio właśnie jakiś garaż, tylko on nic nie robił. Tak kurde mam wrażenie, pamiętam już, ale mi się wydaje. Widzieliście? Tam są jakieś, jakieś punkty. Aj! pięć tysięcy expa tam jest. Żeż kurde.
<laughs> Clear for takeoff!
Jest! Dobra. Dobra, gdzie ten garaż jest? No już jaja sobie robią. To będzie taki klasyczny garaż. Czekaj, tutaj? Czy mi się wydaje? A jest, patrzcie.
I think we found it.
Finally! It's the X J R fifteen! Rápido y raro, and a long way from its native habitat in the U K. I wonder how it got here.
Okej. Zadzwoni, kiedy będzie gotowe.
Jakie, jakie papierowe te, te modele samolotów. O Jesus. Wiesz, że to jest sam, to gra samochodowa. Ale co tam ma? Czyli tylko... Aha, ja tam mam jechać. Aha. Aha. Dobra, sorry. Nie wiem, dokąd mnie ta gra prowadziła w takim razie, że to mam, mam tam jechać.
There's my car. Drop me around here when you're ready to leave. Alex wants the biggest dirt racing program Horizon has ever seen, and we are going to give it to him.
Ała. Jezu, jaka ta gra jest zajebista. Uwielbiam po prostu. Tak się przyjemnie w nią gra.
Follow me! Can't get lost if we follow the river! Watch your head! How would you like to visit some old friends along the way?
Absolutely.
Welcome to Uxmal, once the most powerful city in
Aha. Ja tam mam jechać. Dobra, sorry.
the region. But I'm afraid we missed my friends by about a thousand years.
Czekaj, czekaj, czekaj. Coś jest nie tak. Jakby... Jakby tu nie zaliczyło, bo droga jakby jest cały czas... W sumie nie jestem pewien nawet. Dobra, chyba tutaj było dobrze. O, i tutaj powinienem skręcić już w lewo.
Welcome to Uxmal, once the most powerful city in the region. But I'm afraid we missed my friends by about a thousand years.
Nie, chyba z... Okej, dobra. Może mi się wydawało, że to tak ma znikać ta droga. Okej, okay, nieważne. Nie, coś mnie się pojebało.
We'll take this road. Getting close now. I promised you dirt roads, didn't I? Ale and I used to race buggies around here when we were teenagers. <laughs> I always won.
<laughs> I hope you've grown out of your rivalry.
<laughs> Rivalry? My friend, in Mexico we call that family.
Let's cut back across the river. This is Agua Azul. We're so close now. Keep going.
Wiecie, jak ta gra chce promować Meksyk. Że to widać, że ta gra jakby czerpie. Pokazuje jakieś rzeczy, chce coś opowiedzieć. Super to jest.
We're deep in the heart of the jungle now, my friend. It's just us and the wildlife of La Selva. These roads are treacherous, only reached by the most capable cars.
<laughs> Or those that parachute down from cargo planes.
<laughs> uh, yeah, those two.
Oh no, have we startled them?
They'll be back, my friend. Big dirt racing fans.
Are those howler monkeys? We didn't have them back in the U K.
Your jungles must be very boring. And here we are. The waterfalls are right around the corner.
Czy jest w U K jakakolwiek dżungla? Chyba nie.
Cascadas de Agua Azul.
Nie znam definicji dżungli w sumie, nie wiem, może?
What do you think? Is the Mexican jungle good enough for Alex and the best dirt racers in the world?
It's perfect. I just hope the dirt races are good enough for the Mexican jungle.
Patrz, jaki Peugeot.
I know what you were thinking all the way through that jungle. This place would be perfect for dirt racing. Funny! <laughs> I had the same thought. Check it out. Horizon Wilds. A little festival of my own where we celebrate all things dirt racing. Oh, this is going to be good. I've started you off simple with a few events, and the drivers and fans have challenges to match. So, off you go and get dirty!
Okej, coś, coś dodano na mapę? Nie, chyba. Hmm. Dobra. E, ale to będzie wszystko na ten odcinek. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia. No i cześć!
Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostanie wspierającymi, e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę.
Hey Stig, this is the Forzathon shop. It's full of rare and exclusive rewards that change over every season. So take your hard-earned Forzathon points and go shopping.
Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim, e, to nie jest tak, że wspieracie osobę, która, em, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, którym jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z o, kosztami prądu, kosztami, e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier, e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji, e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób, e, czują się gorzej. E, więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że, e, doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was, e, czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.